Cztery. Dwadzieścia osiem. No ale z tych starych to ja bym tam chciał, żeby mi wróciło sześć. No. No. Tej, a reszta to może se kilo samochód. Michał, ja wkładam już. Już idzie cuk, ja wkładam. Już tu tam czekaj, duży.
O. Proszę bardzo, piękne sztuki. Ach.
Ojejku. Weź teraz włóż. Michał.
No, zamykaj oczy.
Jak zamknę oczy, to nie włożę. Czekaj, o dobra.
No i teraz.
Okej.
No.
Co jest kurde? Czemu tego nie mogę włożyć?
Okej. Żeby się nie stykały, nie? Na pewno nie będą, okej. No to zamykamy. Zamykamy, niech się suszą. O, pięknie. Nie, no żartuję.
Sorry, normalnie. Tłuszcz, tłuszczem, tłuszczem, tłuszczem jest osłonięta i...
No chyba czas na wędzenie.
A.
Teraz w sklepie są takie, że same Ja nie widziałam. Widziałam Kubusiu.
Piękna sprawa, nie?
Nie, wiesz, ja widzę, że ta cena tak powiedzmy jest taka.